5 powodów, dla których warto zawrzeć ubezpieczenie na życie w formie indywidualnej. Po pierwsze, możliwość zawarcia polisy na wysokie sumy ubezpieczenia i elastyczność, jeżeli chodzi o dobór zarówno okresu, w jakich trwa polisa, oraz wysokości sum ubezpieczenia, nawet na kilka milionów złotych. Po drugie, brak karencji. Ubezpieczenie w formie indywidualnej charakteryzuje się tym, że działa zaraz po zawarciu w pełnym zakresie. Po trzecie, możliwość indeksowania składki, czyli dopasowywanie sum ubezpieczenia do sytuacji związanych z inflacją lub innych warunków makroekonomicznych. Po czwarte, możliwość rozszerzenia polisy o dodatkowe ryzyka, takie jak poważne zachorowania, nieszczęśliwe wypadki, renty z tytułu niezdolności do pracy, bądź na przykład leczenie szpitalne. Po piąte, możliwość zawarcia polisy na dłuższy okres czasu. Ubezpieczenie w formie indywidualnej może trwać nawet do 80 bądź 85 roku życia. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na ten temat, jak zawrzeć dobrze ubezpieczenie na życie, na co zwrócić uwagę, zapraszam Cię na mój kanał YouTube. Tam nagraliśmy odcinek o tym, na co szczególnie zwrócić uwagę przy wyborze odpowiedniej oferty ubezpieczenia na życie. Cześć!